Piękna sobota, lokal ten wstręt nie spuszcza mnie z oka. Myślał chyba, że pęknę jak pokal na widok mięśni wróżących nokaut. Głodny afery, osiłek, steryd, arbiter ludzkich pomyłek. Party schyłek, jeśli uzna, że przewiniłeś. Za zasiłek na kolejny zastrzyk w tyłek. Miał ten zły dzień albo tydzień, bez znaczenia cienia zwyżyć się idzie. O, oszalały hormony, mój ziom oblężony, ruszam do obrony. Adrenalina, nie wytrzymam, dawaj tu tego skurwysyna. Wściekła mina, pękła lina, gna maszyna, czas na finał. Oparty na rękoczynach w imię ojca, syna. Już napina we mnie ciosów lawina i natarcie, wsparcie, gdzie się wszyscy podziali. Kumple moi byli i poznikali. Jeden za wszystkich, tak nas nauczali. Mini na linii ognia nie nawalił. Fuck i ślep typa, już bez ryzyka. Gotów na wszystko, bo blisko ekipa ma wypas.
Adrenalina, HC klimat, żelazna kurtyna. Adrenalina, akcja w skinach, których się nie zapomina. Adrenalina, HC klimat, żelazna kurtyna. Adrenalina, akcja w skinach, których się nie zapomina. To realia, nie film w telewizorze. O późnej porze czyhać na ciebie może. Wiele zagrożeń jak wtedy Boże. Przeżyłem chwilę grozy jak w horrorze. Jeszcze przed stacją na dworze podbili. Wy wypierdalać w tej chwili. Ja czarnej pili reprezentanto wraz z swoją bandą. Teraz mamy manto, manto to my mamy niemal gwarantowane. Przejebane w pół do czwartej nad ranem. Najwyższy czas pomyśleć nad planem ucieczki z BP. Ci otoczyli już drzwi. Ja to nie Bruce Lee, oni ciężkiej wagi. Mimo to promile krwi dodały nam odwagi. Tak wyszliśmy naraz, a raczej każdy z nas wlazł w gówno popas, na zewnątrz czterech hopa. Plus siedmiu kolesi z dwóch mesi i foka. Widać na pierwszy rzut oka. Wszyscy zdrowo poszli po zatokach. Nie chcę udawać proroka, ale zapowiada się na szybki knockout. Szybki knockout, szybki jak w walce Lennox kontra Gołota. W nie lada kłopotach, drze się idiota. Do mnie, do mnie, no bo wróg pójdzie klama. Wrócić nie, raczej inny mam zamiar. Obrót, wypierdalana zędłana. Patrzę po kompanach, reakcja ta sama. Przecież nikt nie chce kana przy skroni. I choć w pogoni za mną kilku lui, odstawiam ich jak Carl Lewis na bieżni. Dzięki szybkim nogom unikliśmy rzeźni. Tak, dzięki szybkim nogom unikliśmy rzeźni. Adrenalina, HC klimat, żelazna kurtyna. Adrenalina, akcja w skinach, których się nie zapomina. Adrenalina, HC klimat, żelazna kurtyna.
Adrenalina, akcja w skinach, których się nie zapomina.
Chuj z tym, że przeklinam, zerwała ze mną dziewczyna. Finał, wszystko moja wina, wciąż żyję. Świat hien, dziś piję, wypierdalaj, bo cię zabiję. Klient bez słowa, zasuwam na nogach, po klubach, pogoda chujowa, zima, barman, woda, zobacz, podruba, loga, ełka, nuba, choroba umysłowa, podłoga, spluwam. Jest druga noc, jeszcze długa, samoobsługa, za moment zatonę w długach, załoga czuwa, z monet zapomoga, spłonę na Boga, ugaś ten płomień, żałoba, fruwam w nałogach, szukam wroga, o, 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 zobacz. Ten mi się nie podoba, te ziomek, chodź no na stronę, masz przepierdolone. Miałem życie, żonę, przed klubem na schodach, przed ślubem przygoda, flaszka rozwalona. Teraz sam z mikrofonem, akcja zwolniona. Kiedyś tylko ja i ona, trzech nie pokona. Dziś opadła zasłona, ręka opuszczona. Spójrz, kochanie, to męka, już tylko obrona. Kochanie, pamiętam, szczęka przestawiona, nie skonam dziś, przepowiednia spełniona.
Adrenalina, HC klimat, żelazna kurtyna. Adrenalina, akcja w skinach, których się nie zapomina. Adrenalina, HC klimat, żelazna kurtyna. Adrenalina, akcja w skinach, których się nie zapomina.